No to co? Zaczynamy pierwszy odcinek z tej serii. Będziemy dzisiaj się bawić w policjantów i złodziei. To na celowniku Immortal. Witamy, dzień dobry.
Siemano.
Następnie w kolejce Danka, która o dziwo wcale nie jest dziewczyną.
Witam, witam.
Potem Only Human z różowym shotgunem, co bardzo podkreśla jego męskość. No i wciskający się wszędzie Dekar, który miał zorganizować radiowóz, ale oczywiście zorganizował fioletowo-pomarańczowego Nissana GTR.
Dzisiaj zostaje.
No właśnie. Aha, i to jest twój tajniacki samochód. No tak, no tajniaki jeżdżą.
O kurde.
Tajniaki jeżdżą
O.
Tak, kurwa.
fioletowo-pomarańczowymi Nissanami
On wygląda jak Tokyo
Ej, ale to jest dobry
GTR.
Drift, kurwa.
pomysł.
Co stary, przywiozłeś to, co miałeś przywieźć?
Pewnie. Masz trzy pieniądze?
No jest hajs, jest hajs, hajs się zawsze zgadza. No to
Ile masz?
mam przy sobie w tej chwili 19,5 miliona dolarów, ale myślałem, żeby z tego wydać tak może z paręset, także wiesz.
Ile potrzebujesz?
No, dzisiaj będzie, no ja wezmę kilogram.
3, 2, 1, 15, jak tam akcja?
Wpadamy, wpadamy, zdejmujemy go.
Padamy.
Co jest? Co jest? O cholera. No i takim ufać, nie? Takim ludziom ufać. Ajo, już się zaczęło, nie? Chcesz dobrze poimprezować i tak się kończą imprezy. Potem musisz wsiadać do swojego
Ucieka.
Dawajcie, bierzemy.
GTR-a i dzidę walić, bo cię kurde zablokują przed dobrą imprezą. <laughs>
Blokować go.
Fuck, ogarnijcie się!
Chyba coś pił przedtem, nie?
Nic nie piłem. Co wy chcecie ode mnie?
Najarany już jest.
Dobra, bo wyjeżdża nam z parkingu, jedziemy.
Dobra.
Pieniądze.
No dobrze, że GTR ma napęd na 4 koła, bo tu będzie teraz ostra akcja.
Kurde, radiowóz podjechał, uwaga.
Lewy skok.
Ciekawe, czy będziesz taki twardy, jak się na
Kurde, reklamy pojechały.
<laughs> Jak latają.
Ślepa ulica.
Do wszystkich radiowozów w okolicy prosimy o wsparcie.
Widzę podejrzanego.
Przyjmuję zgłoszenie, dobijam do was.
Przyjąłem.
Może by to tak trochę podkręcić, pistolet bojowy, nie no nie chcę, żeby chłopakom się coś stało. Pukaweczka może.
I może pokażemy, jak się bawimy z dziewicami.
Z kim? <laughs> Przepraszam.
Otworzył ogień. Powtarzam, podejrzany otworzył ogień.
Przyjąłem.
Masz pozwolenie.
Na co ma pozwolenie? Au, ojej, przebił oponę, cholera jeden, no.
Na ogień, no.
Jedziemy go.
Zabolało.
Ciastka, propos tej dziewicy, co wspominaliście, to się ciasto zrobiło.
Tak jest, pięknie, jest nasz.
Nie, rów.
<laughs>
Odciąć mu drogę ucieczki.
No nie, nie mam opon. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Napęd na cztery koła robi swoje. O tak, właśnie o tym, oj. To, że wyskoczyłem, to jeszcze...
Mortal, bierz go tam z prawej strony, ja z lewej i go wyciągamy z tego auta.
<laughs>
Stój, bo
Dzida.
O glebę!
strzelam.
Podejrzany uciekł.
Au, au.
Stój, stój!
Stój, bo strzelam.
No nie, dlaczego?
Mam go, zabieram go na posterunek.
No! <laughs> Co to w ogóle za akcja? Wsiadł do mnie.
Game over.
Do mechanika dzwonię. Zaczynamy w tym samym miejscu. Ten sam scenariusz, tylko że inna osoba ucieka.
Możemy zacząć tu, gdzie jesteśmy, po co będziemy się przemieszczać?
Ej, to mogę...
Centrala. Widzę, jak podjeżdża drugi niezidentyfikowany pojazd. Wysiadł z niego wysoki, dosyć dobrze zbudowany mężczyzna o ciemnej karnacji. Rozmawia z kobietą ubraną w
Siema.
Siemano.
mundur wojskowy.
Masz koks?
No mam. Ile tego?
O czymś rozmawiają, jednakże nie jestem w stanie uchwycić o czym.
Nie wiem, po weźmiemy.
A masz kasę?
Ja jestem na patrolu z drugiej strony, przyjąłem.
Tak, poczekaj, już jest.
Wygląda mi to na wymianę narkotyków za pieniądze, ale nie jestem pewien.
Masz, proszę.
Kobieta coś dała mężczyźnie, po czym uderzyła go w twarz i wsiada do samochodu.
Dzięki. Panowie, wchodzimy, wchodzimy.
Panowie, ścigamy Mercedesa S-klasę chromowanego na złotych felgach.
93 przyjąłem.
Jazda, jazda, nie może nam uciec.
007 do centrali. Mamy pozwolenie na otworzenie ognia?
Dopóki on nie otworzy ognia, nie otwierajcie wy.
Rozumiem.
Przyjąłem. Jedzie dość szaleńczo po mieście. Stwarza zagrożenie.
Pewnie już jest pod wpływem.
93, zgłaszam przebicie opony, wsiadam do samochodu cywilnego.
Uwaga na cywilów.
Siedzę mu na tyłku. Lamusie. <laughs> Nie no, a! O nie. Minąłem podejrzanego.
Mam zamiar odciąć mu drogę. Podejrzany w zasięgu wzroku.
Wszystkie radiowozy mam pozwolenie od centrali na otwarcie ognia. Także strzelać kiedy można.
Przyjąłem.
Wjechał do ślepego zaułku, mamy go, mamy go.
Dobrze! Wyciągam... O nie, przejechał. Jazda za nim.
Zapłaci mi za mój samochód.
Strzela! Podejrzany otworzył ogień. Muszę mu przebić opony.
Poruczniku, zrób to jak najszybciej.
O kurde, dostałem w oponę.
Potwierdzam przebitą oponę.
Odcinam mu drogę z przodu obok sklepu.
Zeskoczył na dół wśród jest przy garażach, jest przy garażach. Utknął, utknął, utknął.
Przyjąłem.
O kurde.
Mamy go!
Wyciągać go z samochodu. Podejrzany ujęty.
Stój, bo strzelam.
Poddaj się.
Mam zakładnika.
Poddaj się.
To koniec.
Mam cię na celowniku, lamusie.
Poddaj się. Liczę do trzech, jeśli...
Ostrzelę.
Dobrze, tak trzeba było to zrobić.
Tak jest.
<laughs>
<laughs>
Jednego mniej.
Podejrzany <laughs> o jednego frajera mniej.
Zajebiste to było.
<laughs> Trzeba tępić takich jak on.
Skąd ty masz FBI samochód?
A, cwaniak jestem. Bo ja długo w policji już służę.
<laughs>
O kurde.
Długo w policji to wypracował sobie, kur.
Centrala mamy pozwolenie na otwieranie ognia?
O, to świetnie, bo ciekawe kto jest w powietrzu. He, he, he.
Zatrzymać go jak najszybciej. Wszelkimi środkami.
Bardzo wszelkimi, aż mnie wywalił Alex.
<laughs>
Widzę właśnie.
<laughs>
Uwaga, używa ostrej amunicji.
Wziąłem.
Bardzo ostrej, chłopaki, bardzo ostrej.
Nie wywinie się z Los Santos.
Jeśli nie chcecie zginąć, odwołajcie pościg.
Czy ty powiedziałeś, że jeśli nie chcemy zginąć, to przerwijcie pościg?
<laughs>
<laughs> Czy ty sobie zdajesz sprawę, co za tobą leci?
<laughs>
Czekaj, czekaj, zaraz go pociśniemy z działka. B, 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 b.
O kurde, dostałem. Centrala dostałem.
Od czego? Chyba nie ode mnie.
No nie, rzucił na mnie bombę przylepną i dostałem na maskę.
Jeb. Trala, proszę o zezwolenie na użycie broni ciężkiej.
Uważajcie na niego tam, nie?
Proszę bardzo, z miłą chęcią.
W imię prawa konfiskuję ten pojazd. Policja.
Jeb, kurwa.
Kabum!
Wsiadę go zabrać do więzienia. Już podjeżdżam.
<laughs> On nie żyje.
<laughs> No w sumie.
Żyję.
Ja pierwszy. Musicie walnąć z kolby w samochód, nie? Podchodzicie jak najbliżej i klikacie B, nie? I celujecie. Zaraz.
<laughs>
<laughs>
Jaka zabawa. <laughs>
<laughs>
O! <laughs> Ej, to jest zarobiste.
To szybko było.
<laughs>
Dobra, mamy następne samochody.
Dawajcie to...
A, spadłam. Kurde.
Padła.
To było słabe.
<laughs>
Ej, czekajcie, jak ja stąd zeskoczę, to się zabiję?
Gdzie ty jesteś?
Możliwe.
O.
Skacz tak po kolei.
Au.
<laughs> Zarąbałeś.
<laughs> Au.
<laughs> Niezły parkour, Alex. Muszę ci powiedzieć, że podziwiam.
Dobra, Danka, lecisz. Zaczynamy.
<laughs> Będę się śmiał, jak znowuż Alex.
<laughs>
Kurwa, nie trafiłem.
Nie trafiłeś.
Nie traf.
Dobra, trzy. Alex znowu wybuchnie, nie? Oj.
Nie, jest okej. Danka.